Siemaneczko, słuchajcie, nie samą budową i remontem człowiek żyje. Nowa dostawa taboru, troszkę dokupiliśmy, także będzie tabor, który będzie śmigał nam po makiecie. Słuchajcie, otwieramy, co my tutaj mamy. Dobra, pyk, pyk. Co my tu mamy? No już dawno nie było żadnego unboxingu, także trzeba coś w końcu innego nagrać niż tylko remont hali i przeprowadzki. Dobra, słuchajcie, trochę tego tu mamy. Co nieco Wam pokażę. Mamy EP09042. Nowość, która była niedawno z Piko. Także dołącza do naszej kolekcji i będziecie na pewno widzieć tą lokomotywę na Gigamakiecie Polski. I tak samo SM42 Cargo Unit do kolekcji. No i jeszcze, słuchajcie, mamy 4 wagony czyszczące, które będą śmigały i dbały o czystość naszych torów w ładnym składzie PLK. No i to tyle by było, jeżeli chodzi o tabor tutaj ten <laughs> pikowski, nazwijmy to. Także mamy i to będzie nam śmigało już na makiecie. A niebawem druga paczunia. Dobra, narka.